Wszystko, co musicie wiedzieć o Easter Update'cie i co jest na razie wiadome, na czas kiedy ja to nagrywam, dowiecie się w tym filmie. Pokażę wam tu cienie tunów, jednego potwierdzonego tuna i inne rzeczy, a więc jeśli, jeśli nie chcecie spoilerów, bo to są tylko jego nogi, ale jeśli nie chcecie spoilerów, bo niedługo będą mocne spoilery na tym filmie, co dotyczące tego update'u, to, to wyłączcie ten film, możecie polajkować, ale wyłączcie go od razu i po prostu możecie już sobie po, jakby po tym Easter evencie sobie go obejrzeć i sprawdzić, ile rzeczy się sprawdziło, ale... A więc, jeśli nie chcecie sobie spoilerować, to wyłączcie ten film, a ci, którzy zostali tu, to napiszcie, jak mogą wyglądać inne rzeczy, których nam twórcy jeszcze do końca nie ujawnili. A my lecimy już z pierwszą rzeczą. jeden. Exxon nowy tun. Wiele z nas zna to zdjęcie. To było zdjęcie z, i, z intra w sumie tego filmu. I wiele osób spekulowało, że będzie to bardzo wolny tun, bo oni na swoim Discordzie, czy tam nie pamiętam na czym, pisali, że będzie to, że dodano jakiegoś wolnego tuna jak koni, że wiecie, że będzie tak wolny. Ci, co oglądali mój film z testowania koni, to wiedzą, jaka koni jest wolna, albo w ogóle grali koni, albo w ogóle oglądali jakiś gameplay koni, albo uczestniczyli w tym i, nie, i byli tym koni, to wiedzą, jaką koni jest wolna. I oni chcieli dodać. Większość osób myślało, że to będzie jakiś wielkanocny kubełek, ale cóż, mocno się zawiedli, bo tutaj mamy już drugą, co pokazuje takie coś. I już ludzie zaczęli spekulować, że wchodzi to z tamtym tunem w całość i już widać tą całość, a oni nam właśnie udostępnili tą tam całość, która wygląda tak i ten tun nazywa się Exxon. Exxon to bardzo fajny pomysł na to, na tylko taki trochę mech, taki trochę dziwny, ale tu twórcy nam już ujawnili jedną postać całą. I to jest dla nich wielki plus, bo podoba mi się, że ujawnili całą jedną postać. Dwa. Trzy nowe tuny. Wchodząc w em, tam Holiday Toons widzimy nasze Christmas tuny, czyli Bobletę, Koal, Ginger i Rudy. Ale na jak widzicie, na Easter został nam ujawniony tylko Exxon w całości, a inne są T B A. Ale Z... Powiem wam, że znamy ich cienie. Znamy ich cienie i je wam za chwilę pokażę. Tak się prezentuje pierwszy cień, trochę dziwny. Tak się prezentuje drugi cień, nawet nie wiem, co to jest. A tak się prezentuje trzeci cień. Ten trzeci cień jest bardzo podobny do Fluttera. Nawet jest tu pokazane na tym zdjęciu, że to jest bardzo podobny cień do Fluttera. A więc to na pewno nie będzie skin do Fluttera, bo tam jest napisane, że to są trzy nowe tuny. Jak widzicie, tu też mam taki rzut ekranu na wszystkie. Ale jak myślicie? Piszcie dla nich nazwy dla tych tunów i piszcie, jak mógłby wyglądać, bo to by był nawet fajny koncept. Zobaczyć, jak według was wyglądają te tuny. Znaczy, <laughs> jak wyglądają, jak by się nazywały i jak według was by mogły wyglądać. Na przykład, że o, tutaj bym na głowie tego jakiegoś dziwnego królika, który wygląda jak jakiś, nie wiem, Indianin, choć on wcale nie wygląda jak Indianin, dałbym mu jakąś niebieską koszulkę. I tak możecie pisać, a my już przechodzimy do trzeciego punktu. Stop, okej, stop, stop, bo doczytałem, że to je będzie ten koszyk, to będzie ban, a to będzie po prostu um, też motyl. A więc to będzie królik, koszyk i motyl. Trzy. Nowa waluta. Nowa waluta. Myślałem, że nową walutą będą jajka wielkanocne, ale okazało się, że są to koszyki. I wiele z was mogło sobie pomyśleć po tym pierwszym rozdziale z nowym tunem, że to na pewno Exxon będzie tym oto mainem. Ale tak myślę, że ten, który nie został nam ujawniony i który miał być tym koszykiem, co nie wiedzieliśmy, co to jest w drugim rozdziale, to myślę, że to właśnie on może być mainem u nas, w naszym... Wszyscy wiedzą co. Jezus. W naszym Dandy's World. Więc dobra. I teraz możecie sobie jeszcze zakładać, ile każdy z tych tunów może kosztować tego. Na przykład ten królik może tam kosztować siedemset pięćdziesiąt, ten yy, motyl może kosztować, nie wiem, pięćset, Exxon może kosztować dwa tysiące, a ten koszyk z jajkami może kosztować pięć tysięcy. To są tylko spekulacje moje, które wymyśliłem na odwal się, które pewnie nawet nie będą w grze, bo pięć tysięcy to na pewno nie będzie brane od nas. Bo to chyba będzie jeszcze droższe niż Astro wtedy, bo chy-, chyba to, chyba takie mają większą wartość niż coś takiego. Ale mam nadzieję, że na pewno. Ale mam... I możecie obstawiać, za ile tam ichoru będzie to trzeba kupić, ale mam nadzieję, że na pewno wejdą coś tam, że napiszecie w komentarzu ile, czego tam, Jezus Maria, ile tych innych. Czwarty skin do Iaty. Jaty. Uwaga, mocne spoilery, bo pokażemy całego, cały ten skin.
Możecie się zastanawiać, ale czemu nie powiedziałeś w ogóle easter skiny? Bo został potwierdzony nam tylko skin do Jaty, nie wiemy nawet do jakich innych tunów on wejdzie. A więc to jest ten oto skinek do Jaty. Mam nadzieję, że, że wam się on spodoba. Ja go na sto procent zakupię, ale pewnie dopiero po tunach. Bo chcę mieć taki skin do Jaty, bo myślę, że wygląda chyba on lepiej niż, wiecie, ten cały Colorful April, bo każdy go mógł, mógł mieć, bo był za darmo, he. Ale okej, została wam do zaspoilerowania jeszcze tylko jedna rzecz. Bo w sumie ten cały film to jeden wielki spoiler, co będzie tam i tam. Bo i tak zaspoileruję wam, a nie, jeszcze dwie rzeczy. Ale to i tak nie są w pełni zaspoilerowane, bo widać tam tylko kawałek tych rzeczy, a więc spokojnie. I tak większość z wa-, większość z tych rzeczy zostanie wam do samych do odkrycia, ale chociaż ujrzycie ich trochę, że nie będziecie musieli zostać zdziwieniem, jak to wygląda i będziecie wiedzieć, dlaczego to tak wygląda. pięć. Nowa mapa. Pokazałem wam już wszystkie tuny, pokazałem wam całego Exona, pokazałem wam nową walutę, pokazałem wam skina do Aty, a więc pora teraz na mapę. Na pierwszy rzut oka ludzie myśleli, że będzie to ma-, mała mapa, ale z czego tam zrozumiałem po angielsku, to będzie, to ma być to duża mapa. I tak wygląda jej pierwszy rzut oka. No takie mm, mech. Ale tak wygląda jej drugi rzut oka. Jak widzicie, widać tu już na tej, na tym spoilerze Exona, naszą postać Exon. Tutaj mamy jajko. Tutaj mamy maszynę. A tutaj wygląda tak ta mapa. Bardzo fajnie, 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 naprawdę fajnie. Ostatnie sześć nowe lobby. Ostatnia rozdział, który wam pokażę w tym filmie, to sklep Dandiego i nowe lobby, bo tak wygląda ten sklep Dandiego. Mi się, myślę, że ten świąteczny podoba mi się bardziej. Co da się rzuca w oki, to że ten, w oczy, to że ten szare jajo to jest kość. A tamto niebieskie to ewidentnie jajo Astro. I, a więc mamy jajko Pebla i jajko Astro. Fajnie. A tutaj mamy tego nowego skinka do Aty i widać, że mamy zmienione drzewko. I to, w ogóle wam teraz pokażę, jak wygląda to, ten garden, więc co teraz widać. Tak będzie, to jak on teraz wygląda i sobie porównać, jak on będzie wyglądać. Dla porównania to teraz tak wygląda. Tak wygląda to nasze. Nie, nie liczcie tych ludzi, oni, oni nie są u nas.
Oni nie są w lobby. Ale okej. No, a tak wygląda ten nasz. No w sumie... No, myślę... Tak wygląda ten ich, a tak wygląda nasz. No, w sumie myślę, że to wygląda tak fajniej. Ale szkoda, że będzie tylko, tylko na update, bo w sumie ten różowy mi nie pasuje. Bo tak to taki brąz... Dobra, nie wiem, który jest ładniejszy. No te ściany się nie zmieniły, po prostu ten... Po prostu to drzewo się zmieniło. Ale okej. No tak jest trochę... No co powiedzieć. Dobra. Już nie wiem, co z tym zrobić, z tym faktem, że to mamy. Po prostu tak. Zostawmy to. Dzięki za obejrzenie. Teraz wiesz wszystko, co jest dokładnie potwierdzone na temat Easter Update, który jest na, na, na moment, kiedy ja nagrałam ten odcinek, bo może jak wy oglądacie ten odcinek, to jest już więcej rzeczy potwierdzonych. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Dziękuję, że spędziliście ten wolny swój czas ze mną. No i co powiedzieć? Pewnie następny raz, kiedy będę mówił o Easter Update, to albo na testowanie jakiegoś tuna, jeśli szybko się zbliży, albo coś, kiedy będzie Easter Update. A więc do zobaczenia! Pamiętajcie pisać w komentarzach, ile mogą kosztować te tuny i jak mogą wyglądać te trzy czarne i ile może kosztować Exxon. Czy podoba wam się w ogóle ten cały update, czy fajna jest nowa waluta, ile może tam kosztować Robuxów. A my się, a ja będę się z wami żegnał. Buj, buj!